Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Witamy w nowym vlogu.
Tak, hej.
Jedziemy właśnie, bo Dominik mi zaproponował, że mnie weźmie na zakupy świąteczne, dekoracje, bo nie mogłam się zdecydować.
Póki są, to musimy korzystać.
Tak, bo ja nie wiem, czy są.
No właśnie.
<laughs> Trzeba sprawdzić. No, wezmę ten aparat, bo ja nie wiem, czy wy mnie słyszycie w ogóle, bo tam może dudnić. No i ja tak siedziałam i chciałam kolejny raz zamówić coś przez internet. I kolejny raz mi się nie udało to. Nie mogłam się po prostu dokonać tego, żeby zapłacić. Stwierdzałam, a może nie. Często tak mam, nienawidzę kupować rzeczy przez internet, nie umiem kupować rzeczy przez internet, bo najczęściej rezygnuję. Może to dobrze, bo może wiecie, jednak tej rzeczy nie potrzebuję, ale dekoracji potrzebuję bardzo. Więc Dominik powiedział, że dobra, to pojedziemy we wtorek. No i jedziemy we wtorek. Jest wtorek, jedziemy we wtorek. Pooglądać i pokupować dekoracje świąteczne. Jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa, podekscytowana i mam nadzieję, że coś znajdziemy. Bo najgorzej, jak nic nie będzie. Coś będzie na pewno, ale czy będzie to, co ja chcę? Zobaczymy. Pierwszy punkt half price. Zobaczymy, czy coś jest.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind.
O, jaki ten wielki. Mega, ale nie zapomniałem tego nigdy. <laughs>
No nie ma szans. Bo tylko w pierwszy dzień, kiedy te treningi robię.
No, ale piękny. Nawet nie wiem, czy wtedy by było to. Ja, ale wynalazłeś.
No. No to po co?
Mega.
Normalnie ten.
No, dzbanuszek. <laughs> Śmiesznie wygląda.
Fajne.
I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young.
No a też ma lęk wysokości, to masakra.
Ale to straszne, ta winda jest straszna.
Czemu?
No, nie, no widzisz wszystko.
No wiem, no właśnie
Ja mam lęk wysokości, mnie to przeraża.
dlatego ja stoję i się trzymam mocno.
Ale nie widać tak na kamerze. Później jak będziemy jechać, to wam pokażę. Ale mam dobre wspomnienia z tą galerią, bo na początku roku miałam tutaj współpracę i mogłam się obkupić.
And that's why I wanna sing about the Christmas on its way.
No, czekaj, gdzie
Ale dzwona znalazłeś. No, trzeba przytrzymać. Ja. I on wcale nie kosztuje tak dużo, nie? <laughs> Jak na takie coś.
No.
189 zł.
A reason to Hang around and celebrate this day. Everyone's
No to.
Zawsze się coś znajdzie, nie?
No,
<laughs> Jak się podoba. 139, więc to dla mnie nie jest.
no nie, no to jest okej, no.
To jest okej. Piękne to jest. Mega mi się to podoba.
No, to jest wow.
Na co byś to zrobił?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, wymyślę. Byleby kupić. <laughs> Piękno.
No.
Nawet jakąś tę gwiazdę betlejemską, taką dużą. Wsadzili do tego.
No po prostu no jest ciekaw ten, jak to się później zachowa, no takie coś właśnie mokre.
Nie, ja mam pod osłonkę i tak.
Tylko. A, no właśnie, zobacz to.
Wiesz co?
A nie, to jest spoko na jakąś.
Co?
Nie wiem, no to, nie jakaś sałatka, nie wiem.
Do czego to jest? Czy to jest... Co? Do czego?
Sałatka jakaś.
Sałatkę?
No.
Człowieku, właśnie nie. Nie wiem. Nie wiem do czego, ale piękne.
Bardzo ładnie.
Najgorsze są rzeczy, które są piękne, ale nie wiesz do czego. Tutaj bierzemy takie coś. Mega mi się to podoba.
To teraz przynajmniej wiesz, do czego to jest.
Tak, mniej więcej. <laughs> Przynajmniej. Teraz chwila przerwy. Tutaj racuchy, bo potrzebuję czegoś na słodko i kawka. Domin je obiad. <laughs> Ja drugie śniadanie, on obiad. Tu mamy mini zakupy. Zaraz będziemy kontynuować, tego trzeba zjeść.
smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland.
Jedzone i dostaliśmy bon do Home and You, bo teraz jest tak, że jak wydacie 100 zł, to dostajecie 150 do wykorzystania. My to zobaczyliśmy w sklepie i mówimy, oho, widzimy w tym interes. No bo i tak chcieliśmy wydać te pieniądze, bo musicie tam wydać 300 zł i wtedy płacicie 150 tym bonem, a resztę po prostu wy płacicie. No, a żeby chcieliśmy i tak, i tak wydać te pieniądze, no to mówię, dobra, Domin, kupujemy teraz coś za stówę i wracamy po coś za 300. I siedzimy i zastanawiamy się co, bo jest dużo rzeczy, które byśmy chcieli, ale trzeba się zastanowić.
I'm walking around making small talk with people that pass me by.
No, po rozkminach udało nam się. Kupiliśmy. Trochę musieliśmy pomyśleć, ale w sumie nie było tragedii, nie?
No nie.
Bo tam to nie było tak, że musieliśmy coś na siłę, tylko bardziej co rzeczywiście potrzebujemy, nie? Nie, że szukaliśmy na siłę, tylko właśnie pomiędzy różnymi rzeczami się zastanowiliśmy. I w ogóle zastanawialiśmy się właśnie, czekajcie. Zastanawialiśmy się... O,
No, trzymaj.
zastanawialiśmy się, czy jeżeli wykorzystamy ten bon na 150 zł, to czy dostaniemy kolejny bon przy wydaniu ten.
Poziom 4, 5.
No i dostaliśmy kolejny. Patrzcie, co pada u nas. Chyba tymi świątecznymi zakupami wywołałam śnieg. Cudownie, nie narzekam.
I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about Love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around.
Słuchajcie, przyjechały nam właśnie schody, stopnie właściwie. Ale jest taki problem, że nie dostaliśmy żadnej informacji, żadnej. Pan kurier mówi, że były informacje, po czym powiedział, że był pomylony numer. Bo pewnie do nas dzwonił, że będzie i nie mógł się dodzwonić, albo było, że coś nie tak. No więc nie dostaliśmy żadnej informacji, a to jest przesyłka pobraniowa, nie mam pieniędzy i plus jestem sama w domu. Dobra, pan mi dał je przed drzwi, więc okej, a nie tam na drogę, bo tam na drodze najpierw chciał je dać. Ale przywiózł mi je jednak pod drzwi, ale nie mam kasy, więc Dominik biegnie tutaj z pracy, <laughs> żeby zapłacić mu za te schody. Bo żadnej informacji, ani na mailu, ani na telefonie, nic, po prostu nie dostaliśmy informacji, że będą dzisiaj te schody. I okej, dobra, ale ten kurier jest taki niemiły, że mi aż przykro jest. W sensie ja pracuję z ludźmi, więc <laughs> już trochę jestem uodporniona na to. Jestem uodporniona przez YouTube'a i przez czasem komentarze, które czytam, plus właśnie pracę z ludźmi. Jestem po prostu uodporniona na to i naprawdę się nie przejmuję tym. Ale strasznie niemiło i mu współczuję, że jest taki niemiły. <laughs> W sensie to musi być ciężkie, być takim niemiłym. Wracam z update'em, jest Domin i w ogóle. I pierwszy raz przysięgam, ja naprawdę wiele rzeczy jestem w stanie zrozumieć, że na przykład ktoś miał zły humor, czy coś, zły dzień, naprawdę, ale to, co dzisiaj <laughs> się stało z tym kurierem, to masakra. Właśnie próbował nas oszukać na 100 złotych. Pewnie chciał po prostu dla siebie wziąć w ramach rekompensaty. <laughs> Bo była taka sytuacja, że on chciał, żebym zrobiła mu blika, przelew na telefon właśnie, bo nie mieliśmy koda tej gotówki. Nie zrobiłam mu tego przelewu, dlatego że mam limit 500 zł. I musiałabym robić kilka, bo to było tam 3780. I musiałabym to kilka razy robić, więc mówię 5 minut i będzie mąż z pieniędzmi. I da, my nie dostaliśmy żadnego telefonu, nic, po prostu żadnej wiadomości, maila, nic, kompletnie nie wiedzieliśmy, że dzisiaj będzie ta przesyłka. Przerwa na zobaczenie <laughs> schodów. Ładne.
Bardzo ładno.
Nice. Ciekawe, czy będą pasować tylko. Ej, ale ty błoto robisz na chacie. <laughs> Wiem. Wow. Nie no, ładnie.
Pasują do podłogi. Kolorystycznie. Patrzcie, mamy schody. <laughs> Domin nie mógł się doczekać i musiał przymierzyć. Ja też zresztą, więc no nie dziwię się. Ja cię... Tak się cieszymy. Masakra, po prostu piękne są. Tyle czasu się zastanawialiśmy, co zrobić, nie? Chcieliśmy, żeby ktoś zrobił, później jednak nie i teraz mamy.
No. Jeszcze były jakieś pomysły z wykładziną, jakieś malowanie, coś ten.
Tak, różne były pomysły, ale mamy takie schody.
No jednak drewno, drewno to drewno, no.
No, pięknie.
Nie ma co tutaj ten.
Ła, kręci mi się w głowie, jak tak stoję. Ale piękne są. Tak się cieszę strasznie, nie? No.
No.
Moim marzeniem było, żeby w grudniu były schody i będą.
Pewno spokojnie żeby. Czy w listopadzie tego ci nie mogę obiecać, ale no myślę, że będzie
Jak to nie? <laughs> Piękne. Boję się chodzić po nich, bo są nie zamontowane. To jest tylko tak prowizorycznie, nie? Żebym nie spadła zaraz. O! A, no, o Jezus, właśnie o to mi chodziło.
Co ty?
<laughs> No źle stanęłam, jak źle staniesz, to przecież one się przeważają.
No.
Nie są zamontowane.
Daj jeszcze ten do góry.
<laughs> Przepiękne są. Jeszcze nie oddaję tego nagrania. W końcu.
Dobra, jeszcze jedno odpakuję. No bo wszystkie mogę w sumie od razu.
Tomin, uspokój się.
Czemu?
Przepiękne.
Tak będziemy musieli chyba.
To tak cieszy, bo to jest taka ostatnia, taka większa rzecz, nie? Do zrobienia w domu.
No i poddasze jeszcze, nie?
No poddasze, tak, ale to... No jednak schody są większą rzeczą.
Co?
Schody mi się wydają większą rzeczą. Bo one są na widoku, o to chodzi.
No też. Tak.
A poddasze jest na poddaszu.
No są chowane i tak, no, masz rację.
No. Na razie tak naprawdę potrzebujemy poddasza, ale dla gości. O, to nie jest dla naszego codziennego użytku. A schody są dla codziennego użytku i tego, że ładnie wyglądały. No. A pięknie wyglądają.
One są jest front z tej strony.
Schodzę po tych schodach. Schodzę, ale mega ostrożnie. Boję się, bo one się ruszają, bo jeszcze nie są przymocowane. Domin będzie to oczywiście teraz zabierał stąd.
Tak.
Przydałoby się jeszcze, wiesz co zrobić przed montażem? Pomalować tą ścianę. Bo ona wymaga malowania.
To też.
No. Ogólnie te przy schodach ściany. Lecę. Dobra, jak już stąd spadnę, to się nic nie stanie. Ale żebym nie zleciała razem ze schodami. <laughs>
Dalej jak sam już pierwsza więc.
Lepiej co z góry wygląda. <laughs> No i on chciał właśnie, żebym zrobiła mu blika na telefon. Ja tego blika zrobić nie mogłam, no bo mój limit to 500 zł i tam 3780 wychodziło. No to kurde jest dużo, żeby zrobić blika. I nie mówię do niego, że nie wiem, czy w pewnym momencie nagle nie powiem mi, że nie, limit mój blików na telefon dzisiejszego dnia się zakończył, no i co wtedy? Więc, że no, <laughs> nie wiem, no tak. A on powiedział, ja powiedziałam, że za 5 minut będzie mąż. On do mnie, 5 minut i mnie tu nie ma. <laughs> Okej, dobra. Zostawił te schody i w ogóle pod drzwiami i poszedł do auta. I ja rozumiem, że no, to jest jego praca, tak? On ma określony czas, nie może sobie robić takich przerw i tak dalej. No ale no już wystarczyło naprawdę wziąć te stopnie i powiedzieć nam, że będzie jutro. Jak jeżeli nie chciał czekać, nie mógł czekać. No rozumiem, już naprawdę byłoby to lepszym rozwiązaniem niż to, jak się zachowywał ogólnie w całej tej sytuacji. Bo mówię, zrozumiałabym, gdyby mi powiedział, że no trudno, w takim razie przyjadę z tym jutro przesyłką. Że dzisiaj nie została odebrana. No i on poszedł, Domin przyjechał. No i jak Domin przyjechał, no to miał pieniądze, a nagle do mnie mówi, czy nie mam 100 złotych. Ja mówię, dlaczego? A on, że no bo jeszcze potrzebuje tutaj pan tych 100 złotych. A ja mówię, po co? A on mówi, że dlatego, że wyszło 3880. Ja mówię, że 3 razy mi mówił, że 3780. 3 razy mi to mówił, plus tyle kosztowały stopnie. 3700 kosztowały stopnie. No i mówię, no to dlaczego wcześniej mi mówił tak, a później tak? No i mówię do Domina, spytaj się go, no kurde, jakieś potwierdzenie, cokolwiek. Nie dostaliśmy żadnego potwierdzenia, no tylko tyle, że mieliśmy zapłacić 3780. Tyle mieliśmy za te stopnie, nie mieliśmy ile za przesyłkę i tak dalej. To było jakby, wiecie, zamówiliśmy, złożyliśmy zamówienie i za pobranie było 3780. Myśleliśmy, że może doliczona jest przesyłka, no ale to i tak chcieliśmy jakieś potwierdzenie tego, dlaczego 3880 nagle, skoro mi wcześniej chciał, żebym przesłała mu 3780. No i dobra. On się najpierw z nami tam kłócił, że przecież on nie chce nas oszukać. Powiedział do Domina, no niestety, ale nie chcę was oszukać. <laughs> Że przecież nie kłamie, że teraz nie robią tak, że nie ma żadnego potwierdzenia. Przecież wiecie, ile macie zapłacić. Ja mówię, no tak, 3780 i też tak jak pan wcześniej mówił. A on, wiecie, tak to ciągnął, długo z nami się kłócił, aż w końcu powiedział, jak chcecie, to możecie pójść zobaczyć mój ten list przewozowy, wiecie tam, że ile jest do zapłacenia. No i to mi powiedział, okej, <laughs> to chodźmy zobaczyć. No i może on myślał, że do mnie nie pójdzie, nie?
Tego zobaczyć. Bo on mi wpierał, wiecie, że nie, że tak nie mówił, że miało być ten... I on jeszcze taki wkurzony był, on taki po prostu, taka agresja w nim, on taki, wiecie, podirytowany tym, że ja się z nim kłócę, taki <laughs> wywracał tymi oczami, taki był agresywny bardzo w tym, wiecie, że dlaczego ja się z nim kłócę. I o ten, nie? Znaczy nawet nie kłócę, bo ja z nim po prostu rozmawiałam, to on jakieś miał tam, nie wiem, dziwne zachowania. No i Domin z nim poszedł do auta. Zobaczył on, nie Domin nawet, tylko on zobaczył na tą kartkę i powiedział, no sorry, jednak 3780. I tyle. Gdyby on nie był taki, wiecie, agresywny, taki wkurzony i on był taki od początku, to nawet nie chodziło o ten, ale on od kiedy zapukał do mnie do drzwi, to już on taki był. Więc nie wpłynęło na niego to, że tak czekał, tylko po prostu był taki od początku. I ja, jak gdyby taki nie był, to bym uznała, że się pomylił. Ale przez to, że tak się zachowywał, ja jestem pewna, że on chciał po prostu nas oszukać. I chciał tę stówkę sobie do kieszeni zabrać. Bo no to było mega, mega dziwne. Szczególnie, że też ja mu pokazywałam na telefonie, czy kwotę, wpisałam jego numer telefonu, jak chciałam. Rozładował mi się aparat, więc musiałam mieć chwilę przerwy. Mam nadzieję, że będę miała ciągłość w tym, co mówiłam, że nic źle nie zapamiętałam z tego, co nagrywałam ostatnio. Więc pokazałam mu jeszcze właśnie jego numer telefonu i tą kwotę 3780. On powiedział, że tak, że okej. No więc wiecie, widział wielokrotnie, wielokrotnie mu powtórzyłam tą kwotę i no nie wierzę, że on po prostu, wiecie, się pomylił wtedy, za drugim razem. Bo wiecie, jak człowiek się pomyli, wiecie, ja tak przynajmniej mam, nie? Że czujesz jednak tak trochę, nie? Bo jak ja wcześniej kilka razy mówiłam tą jakąś kwotę i później ktoś mi mówi, że nie, mówiłam inaczej, to mam takie chwile zawahania i sprawdzam. Mówię, dobra, mogłam się pomylić, sprawdzę. Ale on tak uparcie w to brnął, był taki podirytowany tym, że my to drążymy, że no nieprzyjemna sytuacja, ale schody naprawiły tą sytuację i poprawiły nam humor, więc bardzo się cieszę, naprawdę są piękne. Nie mogę się doczekać montażu i powiedziałam Dominowi, że musi się pośpieszyć do grudnia, bo chcę mieć w grudniu schody. <laughs> Na razie wyglądają tak. Betonowe schody. Fajnie, fajnie, że już są. Mamy wszystko, tylko trzeba jeszcze to pomalować. No i No i tyle. I zamontować. <laughs> Brzmi jakby niewiele roboty, ale kupa roboty jeszcze z tym jest, więc no zobaczymy, jak tam Domin zdąży. Jak zdąży, tak będzie i tyle. Ważne, że są. I bardzo mnie to cieszy. Kochani, zorientowałam się, że nie pokazałam Wam, co kupiliśmy, a chciałam już montować tego vloga, więc Wam pokazuję szybko, bo mi się rozładowuje aparat, dlatego szybko. Kupiliśmy takie dwie zawieszki i ja to planowałam powiesić na początek i na koniec schodów, na barierkę. Zobaczymy tylko, czy będą te schody, ale jak nie, no to się wiecie, gdzieś indziej to wykorzysta. Mega ładne, teraz mi się strasznie podobają takie właśnie ozdoby. Następnie taka ozdoba. Tego się nie otwiera, jakby co, tylko właśnie taka jest. Ale piękna. Tutaj taki domek, tylko że ten domek jest z Action, a nie z Home and You. I jeszcze taki dziadek. Tu jeszcze sobie postawiłam takie figurki, jedną mniejszą, drugą większą i są przepiękne. Jeszcze <laughs> nie ściągnęłam, bo jeszcze wiecie, tak tylko sobie postawiłam i tak stoją.